Kochane dzieci, witam Was bardzo cieplutko na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Ilona czyta dzieciom. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi i przede wszystkim uśmiechnięci i tego Wam życzę. A teraz usiądźcie bardzo proszę wygodnie i posłuchajcie bardzo zabawnego wiersza pod tytułem Jaś Chudzielec. Otóż ten przezabawny wiersz napisał pan Rafał Lasota, którego serdecznie pozdrawiam. Wykrzywiony jak widelec, idzie drogą Jaś Chudzielec. Wiatr go gnie na wszystkie strony, Jaś jest strasznie zagłodzony. Nie chciał zabrać dziś śniadania, od obiadu też się wzbrania. A kolacji on nie jada, bo kto na noc się najada. Nie zje żadnej witaminki, nie tknie palcem nawet szynki. Jedno tłuste, drugie złe, tego nie, tamtego nie. Zamiast jechać na wakacje, trafił Janek na kurację. A wam damy wskazówek parę. Jedzcie wszystko, lecz z umiarem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Trzymajcie się cieplutko i przytulam bardzo mocno Wasze kochane serca.